Nadchodzi gracz, najlepszy na świecie w Brawl Stars. Nadchodzi gracz, który zniszczy mnie w świecie. Najlepszy gracz, yo yo, najlepszy gracz to troll. Najlepszy gracz, mm, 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 yo, najlepszy gracz zlatuje już. Najlepszy gracz zabije mnie już. Najlepszy gracz hakerem jest. To haker, to haker, haker. Nie prost jest. Nie jestem prosem, nie jestem noobem, tylko hakerem, najlepszym graczem, tylko hakerem, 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 yo yo, tylko hakerem, yo yo, tylko hakerem, yo yo. Ginę już, widzisz, co się dzieje na mapie, już widzisz co i, i plus fucharki dwa mam już. No najlepszy gracz zlatuje z nieba już, najlepszy, najlepszy noob, nie, raczej haker w smród. A, mm, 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 mm. On zabije mnie jak zwykły król. Mm, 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 mm. Strzela do mnie już. Mm, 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 mm.